Czuję, że zaraz y, orzeszki będą drugą stroną wychodzić. Nie tutaj z przodu, tylko z tyłu. Biorę kole i idziemy na trening.
No ale do końca tą jedną paczkę.
To jest ile? Z trzydzieści gram.
No widzisz, wchodzi, nie miej takiej miny. Wchodzi na luzie. Jest... Kurwa, Dawid, zjadłeś paczkę orzeszków. O szesnastej czterdzieści osiem możesz dopiero jeść. Dobra, wysyłam fotę na grupie.
Dobra, co jest najbardziej kaloryczne? Dawid się pożygał, dostaliśmy info. Awokado, kilokalorie. Jedno awokado sto gram ma sto sześćdziesiąt kalorii. Nie no, oszaleję, no nie. Jest, mam krem kokosowy. dwieście na sto. Ile ma opakowanie?
czterysta.
Czyli to ma osiemset kalorii.
No.
Dwa mają tysiąc sześćset i litr dwieście. Ej, jestem przygłupem. Ej, jestem debilem.
No dwa czterysta, a trzy.
Trzymają dwa czterysta.
Tak.
Dobrze, idziemy. Masło orzechowe.
Dawid, kurwa, tak było dobrze.
Kurwa było. Powiem ci.
Rozumiesz, że jakby on miał, on miał tą wiedzę co my, on by w czterdzieści koła. On by kupił tych orzechów, kurwa, pakę, jadł, jadł i jadł. Bo ta, on ma taki rozciągnięty brzuch i mózg zepsuty.
Chłopie. No nic, będzie kara.
Oboje.
Pow przegranego.